Ciasteczka z wróżbą w mojej lokalnej chińskiej restauracji od roku przewidują moje życie z niepokojącą dokładnością. To nie są ogólnikowe przepowiednie, ale konkretne szczegóły takie jak szef zaoferuje ci awans w czwartek, czy unikaj niebieskiego samochodu na parkingu numer 3. Każda przepowiednia sprawdzała się co do joty, co sprawiło, że uzależniłam się od tych tajemniczych ciasteczek przy podejmowaniu ważnych życiowych decyzji. Zaczęłam jadać tam codziennie, zbierając wróżby, które kierowały moją karierą, związkami, a nawet tym, w co się ubrać każdego ranka. Właściciel restauracji wydawał się nieświadomy mocy ciasteczek, traktując je jak zwykłe wróżby od standardowego dostawcy. Próbowałam wyśledzić, skąd pochodzą, ale ciężarówka dostawcza nie miała żadnych oznaczeń firmowych, a kierowca nigdy się nie odzywał. W zeszłym tygodniu otrzymałam wróżbę, która brzmiała: Prawda o twoich ciasteczkach zostanie ujawniona, gdy przestaniesz jej szukać. Postanowiłam zrobić sobie przerwę od restauracji i zobaczyć, co się stanie bez mojej codziennej dawki proroctw. 3 dni później w sklepie spożywczym wpadłam na starszą kobietę, która wydawała mi się znajoma, ale nie potrafiłam jej umiejscowić. Uśmiechnęła się i powiedziała, że obserwowała mnie, jak jem w restauracji, pod wrażeniem tego, jak postępowałam zgodnie z każdą radą z wróżby. Wyjawiła, że to ona pisała wróżby, emerytowana wróżbitka, która tworzyła dla mnie spersonalizowane przepowiednie. Studiowała wzorce mojego życia i tworzyła niestandardowe wróżby, by pomóc mi znaleźć drogę do szczęścia i sukcesu. Moje ciasteczka z wróżbą nie były magiczne. Były dziełem anioła stróża, któremu na tyle zależało, by pomóc obcej osobie odnaleźć swoją ścieżkę.